Pole walki na Aiurze. Witam was, moi drodzy, z tej strony Ambroz i to jest kolejny odcinek StarCrafta 2 Legacy of the Void. Wow, no to wygląda zarąbiście.
Zaczyna się ostateczna wojna, o której ostrzegałeś. Powiedz mi, druhu, czego się dowiedziałeś?
Byłem świadkiem końca wszystkiego. Przerażające legiony hybryd niszczyły świat za światem. Z mroku przywodziła im mroczna postać. Amon.
Ale wspominałeś, że można to powstrzymać.
To była wizja pełna otuchy. Jakby pradawny głos wzywał mnie z zaświatów. Ogniwo przyniesie wam nadzieję.
Ogniwo?
Ujrzałem rozbłysk, który ujawnił artefakt Xel'Naga na terrańskim świecie Korhal. To ogniwo z mojej wizji. Proroctwa mówią o tym, że to Xel'Naga powstrzymają apokalipsę Amon. Wierzę, że ogniwo zaprowadzi nas do nich.
Zawsze ci ufałem, Zeratulu. Ale brzemię dowodzenia to wielka odpowiedzialność. Są chwile, gdy wątpię, czy zdołam ten ciężar unieść.
Niepotrzebnie wątpisz. Zaakceptuj to, kim się stałeś. Musisz być przywódcą, którego potrzebujemy.
Udaj się do Jamesa Raynora na Korhal i zdobądź ogniwo. Ja przygotuję nasze siły na nadchodzącą wojnę. Kiedy wrócisz, templariusze będą w gotowości. Entaro Tassadar, druhu.
Entaro Artanis, bracie.
No właśnie, bo ogniwo było w pierwszej części, gdzie użyliśmy.
Zeratulu, musisz zdobyć ogniwo Xel'Naga od Jamesa Raynora. Moje siły reaktywują włócznie Aduna. Okręt wojenny, który okaże się nieoceniony w czekających nas bitwach. Oby cień Tassadara zapewnił ci schronienie, przyjacielu.
Tassadar także jest jeden z protosów, o którym usłyszycie w StarCrafcie 1. Co mamy? Ukończ misję. W misji wyszkól łącznie 20 zelotów lub tropicieli. Zbierz wszystkie zasobniki z minerałami i gazem w misji Rosnący Cień. Spoko, da się to zrobić na spokojnie.
Zatem zapraszam, jeszcze tylko wspomnę, to ogniwo to jest właśnie to, którego użyliśmy w pierwszej części, żeby uratować Kerrigan spod wpływu Amona? Chyba tak. Cóż, rosnący cień. Dotrzyj do poszukiwacza otchłani. Zatem zapraszam na kolejny odcinek. Oczywiście, Jezu, jak to zarąbiście wygląda, to można by na tapetę wziąć. <laughs> Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to moja karta graficzna tak trochę huczy. Mam z nią lekkie problemy ostatnimi czasy. Dobra, zapraszam was na odcinek.
Poszukiwacz otchłani jest zniszczony. Co tam się stało?
Zergi, brońcie mrocznego prałata.
Zergi na tym obszarze zostały przecież wybite. Tropiciele, śpieszcie do pobliskiego Nexusa i ostrzeżcie naszych pobratymców. Ja muszę to zbadać.
Aha, dobra.
Będzie jak mówisz. Weraku.
Dobra, będziemy musieli ostrożnie, skoro mam dotrzeć do Nexusa tymi trzema tropicielami, czyli jak wolicie.
Do dnia zagłady. Wróg nas otacza. Zachowajcie ostrożność.
Dobra.
Dobrze.
Wy w ogóle nie jesteście ulepszeni, Boże.
Służę. Musimy wykorzystać mignięcie, by przedostać się na drugą stronę rozpadliny.
<laughs> Fajnie gadają. Poczekamy, aż nam się mignięcie odnowi i pójdziemy dalej, dobra?
Intrygujące.
Na całe szczęście one są dosyć mocne, te tropiciele. Mimo wszystko.
Do dnia zagłady. Mutaliski, skoncentrować na nich ogień z rozszczepiaczy.
Co rozszczepiaczy. Tak, bo atak mutalisków przechodzi na kolejnego przeciwnika zawsze.
Będzie jak mówisz. Bardzo mądrze.
Dobra, dotarliśmy.
Poruszamy się.
Nie mamy zasilania.
Zauważ.
Zeratulu stacjonowali tutaj templariusze. Nie wyczuwam już ich w Kali.
To chyba niemożliwe. Wasz rodzaj nie znika z skali, chyba że odetnie się wasze sploty nerwowe.
Zatem stało się niemożliwe. Nie wyczuwam już Artanisa, tylko pustkę w Kali tam, gdzie kiedyś się znajdował.
Cień jest przeciwko nam, egzekutorko. Artanis jest w wielkim niebezpieczeństwie.
Musisz zbudować armię i go odszukać. Mój fazmator Karax pomoże ci przywrócić ten Nexus. Zeratulu, uratuj Artanisa.
No oczywiście.
No fajnie, że jest pokazane.
Mroczny prałacie Zeratulu, jestem Karax z kasty Kalaitów.
Przyjacielu Karaksie, musimy jak najszybciej założyć tu Nexus.
No, ja już buduję tutaj na szybkiego
Otchłań zionie chłodem.
pylon. Trzeba będzie się bronić, najwidoczniej widzę z tej strony. Dobra.
Możesz teraz wezwać wojowników w bramie.
Tak, wiem, znam procedury. Jeszcze pamiętam, jak się gra. Stara. Widzę, że jedną rzecz będę musiał zrobić. Znowu nie widzę, ile to jest. Będę musiał przy następnym przenieść po prostu licznik swoich FPS-ów. Dobra, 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 nie migaj mi tak.
Doskonale. Wyszkol kilku dodatkowych wojowników, aby rozprawić się z liczniejszymi siłami wroga.
Nawet ja potrzebuję drugi pylon. Fajnie, że to jest takie właśnie podświetlone.
Aby przyzwać więcej tropicieli, potrzebujesz wespanu z gejzerów w pobliżu pola minerałów. Każ próbnikowi stworzyć.
Tak, wiem. Mówię, <laughs> jeszcze pamiętam. Karaksie.
Dla maksymalnej efektywności w asymilatorze powinny pracować 3 próbniki.
<laughs> A Boże, ty gadka szmatka.
Moje życie za Aiur!
Przywrócono funkcjonalność bazy. Rozpocznij swoją misję, kiedy twoi wojownicy będą gotowi, mroczny prałacie.
Oczywiście.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
O Boże. Właśnie to jest to, jak tego nie widzę, to tak jest słabo. Nie będę teraz, kurczę, odcinka wam przerywał. No, Ctrl 2 chciałem.
Moje życie za Aiur!
Fajnie, że my cały czas mamy to zagięcie czasoprzestrzenne. To jest dobra rzecz. No, jeszcze jeden.
A nawet tutaj wstawię jeszcze jeden. A trzy kolejne próbniki i niedługo będziemy ruszać. Tam, tutaj mamy, widzę, bazę templariuszy, ale póki co nic nie ma. A ja chcę zebrać sobie dosyć sporo wojska, wiecie? Chcę zdobyć to osiągnięcie.
Moje życie za Aiur!
No, poczekam, że będziemy mieli 400 i zaczniemy sobie szkolić templariuszy. Nie, nie templariuszy, tylko zelotów.
Zeratulu, zergi ruszają do ataku. Przygotuj obronę.
Jesteśmy jednością.
No, na całe szczęście oni mają nóżki już gotowe.
Moja medytacja jest zakończona.
Jestem jądrem.
Niestety nie mam kuźni, żeby móc ich tutaj ulepszać. Szkoda. 400 to 600 będę potrzebował, żeby kolejnych tych tropicieli mieć.
Prowadź mnie!
Troszeczkę też spędzę czasu właśnie komplety z wojskiem, mówię, też chcę mieć właśnie to osiągnięcie. Muszę mieć przynajmniej 20 zelotów.
Moje życie za Aiur!
Aha, wy tu nie macie tego.
Orin Shisa!
No, może na razie zelotów sobie porobimy.
Na Adantelam!
Aha, a właśnie posłuchamy ich sobie.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
W jedności siła!
Jesteśmy ostrzami Aiur. Moja medytacja jest zakończona. Jestem templariuszem. Jestem mieczem prawdy. Walka jest kowadłem. Moje życie za Aiur. Naszych prowadź. Sprawiedliwości stanie się zadość.
No dobra. Nie ma co chyba.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Znowu
Jesteśmy ostrzami Aiur.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16, 15, 16. Jeszcze jedną serię taką puścimy, czyli jeszcze 400. Będziemy mogli na spokojnie wykonamy w sensie tą osiągnięcie.
Moje życie za Aiur.
Dobra, teraz troszeczkę jeszcze tych tutaj sobie zrobimy. Czyli nasze próbniki. Albo jeszcze jeden pylon. Tak, dla pewności.
Moje życie za Aiur.
3, 4,
Moje życie za Aiur!
dobra, 6. No, czekamy jeszcze na tych, aż się zrobią.
Moje życie za Aiur!
I jest osiągnięcie. Gotowi służyć. Wykonam też jeszcze odrobinkę tych tropicieli naszych. Poczekam, aż będę miał 600 kryształu, dzięki czemu będziemy mogli tu na spokojnie ruszyć. A teraz posłuchamy.
Na Adan Belam! W jedności siła!
Orin Shisal! Sprawiedliwości stanie się zadość.
Jestem głosem zaćmienia.
Nieźle.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Wiedziałem. Bo wy kosztujecie także 2. Ale nie będę tam ich słuchał, nie ma czasu.
To powinno wystarczyć, mroczny prałacie. Twoje siły są gotowe do poszukiwań Artanisa w ostatnim znanym miejscu jego pobytu.
On wygląda, jakby miał brodę. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
Jestem tu, w mroku.
Myślę, tam sobie zrobię troszeczkę więcej tego wojska, żeby nie było. Lepiej dmuchać na zimne. A, dobra. Cyk, cyk. Jeszcze by tak ze dwóch.
Jestem tu, w mroku.
To byłoby miło. Wtedy mógłbym iść.
Jestem tu, w mroku.
No nie mam już pylonów.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Wyraź swą wolę.
Moja medytacja jest prowadź.
Nie dobra, że się oberwał.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
No a co ja właśnie kurde robię, idioto?
Jestem tu, w mroku.
Orin Shisa, prowadź.
No to jest taki uszkodzony. Ciebie to wtedy puszczę.
Za Artanisa!
Na zwiady tutaj.
Pylon otchłani. Powinien pozwolić wezwać mech nerazimskich braci.
Mroczny prałacie, odpowiadamy na twoje wyzwanie.
Moje życie za Aiur!
Dobra, i musimy też zebrać wszystkie te.
Jestem tu, w mroku. Służę, póki co.
Dobra. To próbnik.
Niechaj wróg pozna naszą furię.
Wykorzystaj moje umiejętności.
A tu jeszcze coś jest, dobra.
Będzie jak mówisz. Intryguj. Jestem głosem zaćmienia.
Że tutaj trzeba będzie troszeczkę tak pochodzić.
Bardzo mądrze.
A, to było w ogóle przejście. Okej. 3. Więcej zelotów.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Ale te zergi też są takie właśnie w barwie takiej czerwonej zrobione. Fajnie to wygląda.
Bardzo mądrze. Do dnia zagłady. Będzie jak mówisz.
Moje życie za Aiur!
Jestem jądrem ciemności.
Dobra. Atakujemy.
Bardzo mądrze.
A, na szczęście te zergi tutaj szans zbyt dużych nie mają.
Otchłań zielonych.
Wow, co to było? A śmiesznie się ściął.
Moje życie za Aiur!
Służę. Póki co.
Nie wiem, czy się też to słyszeli.
Będzie jak mówisz. Bardzo mądrze.
Teraz pytanie.
Jestem jądrem ciemności.
Nie.
Wykorzystaj moje umiejętności.
More zealots.
Moje życie za Aiur!
Intrygujące. Dobrze.
Zelotów akurat nigdy za wiele.
Do dnia zagłady.
Tam, kolejny pylon otchłani.
Jesteśmy na twoje rozkazy, Zeratulu. Poruszamy się niezauważeni.
Moje życie za Aiur! Moje życie za Aiur!
Jesteśmy jednością z... Jest.
Zeratul! Zdrajca Kali!
To jest splugawieni Protosi.
Zeloci zostali spaczeni. Bez wątpienia stoją za tym hybrydy. Musimy się pośpieszyć.
Będzie jak mówi.
Też kolejna tutaj.
Jestem głosem zaćmienia.
No, ale damy sobie z nimi na spokojnie radę. Nie mają szans.
Moje życie za Aiur!
Tam jest jeszcze gniazdo tutaj. Z czymś się tłuką.
Poruszamy się. Jesteśmy jednością z cieniami. Dobrze.
Dobra, chodźcie tutaj.
Wykorzystaj moje umiejętności.
To już chyba ostatni pylon otchłani w okolicy.
Świetnie.
Z cieni przychodzimy.
Mam wszystkie zasoby.
Jestem jądrem ciemności. Otchłań zionie chłodem.
A to jeszcze mogę.
Niewystarczająca ilość minerałów.
A co tam, kurde. Cała armia tu będzie.
Będzie jak mówisz.
No co tam wiecie, będę się ograniczać.
Moje życie za Aiur!
Jesteśmy jednością z cieniami.
Moje życie za Aiur!
Egzekutorko Selendis, odnalazłem twoich zaginionych templariuszy, ale byli obłąkani, jakby coś ich opętało. Selendis!
Jestem tu, w mroku.
No i pięknie, coś się stało z Selendis.
Zeratulu, wyczuwam twoją obecność. Kala wypełnia ją gniew. On pochłania mój umysł.
Artanis nie poddawa się.
Artanisie, wytrzymaj! Idziemy do ciebie.
Wasze życie pozbawione jest sensu. Przynoszę wam zbawienie.
Amon, mroczny Bóg jest tutaj, na Aiurze. Przejął kontrolę nad Kalą. Templariusze upadli. Oddzieliliśmy nasze sploty nerwowe i tylko my, Nerazimowie, jesteśmy odporni. Musimy powstrzymać ten obłęd, pobratymcy.
O, to jeszcze jest dalej. Dobra, wiejemy.
Odpowiedzialność mnie przygniata. Musimy dotrzeć do młodego Artanisa. Modlę się, by nie było za późno.
Głosy szepczą o zagładzie, o zbawieniu.
Aludin Rashagal.
Dobra, jeszcze pamiętam, jak się używa tych skrótów. Dobra, biegniemy zatem do Artanisa.
Prowadzi nas proroctwo.
Nie ma co
Odnajdę sposób.
się tutaj patyczkować.
Wypełnię swoje powołanie.
Kala, furia i gniew.
Oj, Artanis, spokojnie.
Wypełnię swoje powołanie.
Właśnie, widzieliście, on użył tej swojej tarczy.
Kroczę ścieżką honoru.
Artanisie!
Niosę mądrość.
Słyszę, wciąż słyszę jego odszepty.
Walcz, Artanisie. Nie pozwól, aby Amon cię opanował.
Tyle Nienawiści.
Splugawił Kale. Kontroluje cię przez twoje sploty nerwowe. Należy je usunąć. Amon!
To ciało. Wszyscy Protosi są moi. Zaraz przerwę ten przeklęty cykl. Nie uda ci się mnie powstrzymać.
Moje życie za Aiur. Ogniwo poprowadzi cię do Xel'Naga.
Zeratulu. Wybacz.
Ja pierdzielę, Zeratul nie żyje. Serio?
O, aż mi szczerze, aż mi się smutno zrobiło, wiecie? No po prostu wow. Szkoda. Naprawdę szkoda. Zeratul poświęci się, by uratować Artanisa. Też ja czasem się zastanawiam, dlaczego on ma tutaj takie krótkie te... Nie wiem, co to jest, a to są sploty nerwowe. A, biedny Zeratul. Dobra, ale zobaczmy, czy coś jest. Jeszcze jakiś filmik dalej.